Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w Zespole Szkół Górniczo-Energetycznych w Koninie po to, aby wziąć udział w Nocy Zawodowców. Inicjatorem Nocy Zawodowców jest Centrum Wsparcia Rzemiosła Kształcenia Dualnego i Zawodowego w Poznaniu. Jest to nasza jednostka, jedna z pięciu. We wszystkich, w całym województwie wielkopolskim w jednym czasie odbywa się właśnie to wydarzenie. W tym roku mamy już drugą edycję Nocy Zawodowców i będziemy to powtarzać co roku. Celem, celem Nocy Zawodowców jest promocja kształcenia zawodowego wśród młodzieży. Chcemy pokazać młodym ludziom, jak wyglądają konkretne zawody, co można robić. Chcemy, aby ta młodzież zetknęła się, zobaczyła na żywo, jak to wszystko wygląda. Oczywiście w celu pomocy im w wyborze przyszłego zawodu. W tym roku gościmy około dwudziestu wystawców, natomiast jeśli chodzi o pokazane zawody, to będzie ich ponad trzydzieści, licząc również warsztaty i pracownie, które będą zwiedzane w Centrum Kształcenia Zawodowego tutaj też w Koninie.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w Zespole Szkół Górniczo-Energetycznych w Koninie, szkole, która jest, no, można powiedzieć, w Koninie liderem, jeśli chodzi o kształcenie zawodowe, jednym z, jedną z trzech największych szkół kształcących w zawodach, w wielu zawodach. I to bardzo cieszy. Cieszę się, że po raz drugi mamy okazję uczestniczyć w Nocy Zawodowców. Na pierwszej byłem w Zespole Szkół Budownictwa. Dzisiaj jesteśmy w Zespole Szkół Górniczo-Energetycznych i to bardzo dobrze. To jest niezwykła okazja do tego, by młodzi ludzie, ci, którzy zastanawiają się jeszcze, w jakim zawodzie się kształcić, poznali, jakie zawody są do ich dyspozycji. Tutaj będzie na pewno atrakcyjnie. Pamiętam sprzed roku, że sposób przedstawiania tych zawodów był niezwykle atrakcyjny, właśnie po to, byście wy, młodzi ludzie, mieli okazję podpatrzeć, zobaczyć, ale też zapytać swoich starszych kolegów, w jakich zawodach warto się kształcić.